Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. W Patch Notesach 1.117 mieliśmy zapowiedź nowych rzeczy w dwóch sklepach. No i na tym filmie zajmiemy się właśnie tymi nowościami. Teoretycznie wszystkie te rzeczy mają być dostępne po dotarciu na rozdział 30, ale według mnie tak nie będzie, powiem wam za chwilę dlaczego. Także od razu przechodzimy, żeby nie przedłużać. Dwa sklepy dostaną nowości. Pierwszy sklep to sklep Labiryntu, także pierw się tam udajemy. I tutaj zostały dodane postacie oraz dwa zasoby. Jeżeli chodzi o postacie, no to już w sumie macie je u góry na ekranie. Nowe postacie w sklepie Labiryntu do kupienia to Elward, Granit, Pippa oraz Hotkin. Według mnie bardzo fajne postacie, tak naprawdę wszystkie te postacie są jak najbardziej używalne, więc bardzo fajnie, że coraz więcej postaci pojawia się w sklepach, będzie większy wybór. Przypominam, że niektórzy grają już po 4 lata, jak ja na przykład, no i te wybory się powiedzmy, że kończą. Co prawda te postacie mam już porobione, ale na pewno ktoś skorzysta i im więcej postaci w sklepach, tym według mnie lepiej, bo po prostu tak jak mówię, gracze mają wybór, większą różnorodność. No i to jest na pewno bardzo, bardzo dobra zmiana, bardzo dobra nowość. Druga rzecz, która została dodana, generalnie porównywałem dwa sklepy. Pierw sprawdziłem wszystko na serwerze głównym, na moim koncie głównym i teraz patrzę tutaj na koncie, które jest na rozdziale 33, więc wszystko powinno być odblokowane. No i te nowości to po prostu okruchy żywiołów i rdzenie żywiołów i monety PoE. Także te trzy rzeczy zostały dodane do sklepu Labiryntu i bardzo fajnie, będzie po raz kolejny większy wybór, można sobie więcej rzeczy kupić, tak, każdy potrzebuje innych rzeczy w danym momencie. Mieliśmy już m.in. magiczne esencje, mieliśmy czerwone skrzynki, no mieliśmy nawet zwykłe esencje, teraz właśnie doszły monety PoE, okruchy żywiołów i rdzenie żywiołów. Czy opłaca się to cenowo? Na ten moment nie wiem, pewnie ktoś zrobi jakieś wyliczenia jak zwykle, ale mamy przynajmniej większy wybór, więc według mnie bardzo fajne dodatki do sklepu Labiryntu. A teraz przechodzimy do sklepu pretendentów i tutaj po prostu zostały dodane postacie. Łącznie będzie to 6 postaci. Pierw zajmiemy się może postaciami premium, czyli została dodana Alna i został dodany Mortas. Jak można się spodziewać, są to genialne postacie. Jak najbardziej polecam je tutaj kupować i robić. Zarówno Mortas, jak i Alna. Tak jak mówię, to są bardzo dobre postacie, bardzo używalne postacie, więc tutaj twórcy trafili naprawdę w dziesiątkę. Czasami dodawali, wiadomo, postacie do różnych sklepów, które niekoniecznie gdzieś tam były jakoś bardzo używalne, a tutaj naprawdę strzał w dziesiątkę, tak. Jeżeli chodzi o zwykłe postacie, to mamy 4 nowe postacie, a są to Sonia, Tesku, Oku oraz Treznor, czyli generalnie takie troszkę nowsze postacie. No i też bardzo fajnie, bo nie każdy ma te nowe postacie porobione, gdzieś tam komuś może brakować jedna kopia Soni, jedna kopia Tesku. No i jeżeli będzie chciał, to może sobie kupić. Ja zawsze byłem zwolennikiem kupowania mimo wszystko postaci premium.
Ale na pewno są osoby, które wszystkie postacie premium tutaj z tej listy mają, więc no można sobie kupić postać zwykłą, ale generalnie polecam pierw kupować postacie premium, a dopiero później myśleć nad zwykłymi postaciami. Postacie premium są dużo trudniejsze do zdobycia, no i wiadomo. Także podsumowując, jeżeli chodzi o sklep Labiryntu, no to mamy nowe postacie, czyli Eluarda, Granita, Pippę oraz Hodkina. Mamy również monety PoE, okruchy żywiołów, rdzenie żywiołów, czyli bardzo fajnie. W sklepie pretendentów legend mamy w sumie łącznie 6 nowych postaci, czyli Mortasa, Alnę, Sonię, Tesku, Oku oraz Treznora. Czyli generalnie na plus. Tutaj twórcy muszę przyznać, że zrobili bardzo dobry krok. No i mimo, że te patch notesy nie były idealne, nawet nie powiedziałbym, że były dobre, były mocno średnie, ale te nowe rzeczy w sklepie, te postacie, te zasoby naprawdę według mnie troszkę te patch notesy ratują. Według mnie częściej powinni aktualizować te sklepy, bo czasami były takie momenty, że na przykład przez rok nie było żadnej aktualizacji, a według mnie to powinno wchodzić już dużo wcześniej, zwłaszcza że mamy nowe postacie co 2 tygodnie, więc mogliby te sklepy częściej aktualizować. No ale lepiej późno niż wcale, prawda? Także ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i miałem jeszcze o jednej rzeczy wspomnieć. Na sam koniec mi się przypomniało. Dlaczego powiedziałem, że od 30 rozdziału w teorii? Otóż wydaje mi się, że ten 30 rozdział będzie dotyczył głównie monet PoE, rdzeni żywiołów oraz okruchów żywiołów. Naprawdę nie miałoby to sensu, żeby wymagali od nas 30 rozdziału, żeby sobie wymieniać Eluarda w sklepie, prawda? Więc wydaje mi się, że 30 rozdział dotyczy tutaj zasobów, a postacie będą dostępne od razu po odblokowaniu. Podkreślam raz jeszcze, że wydaje mi się, to nie jest pewniak, ja tego nie mówię na 100%, wydaje mi się, że tak będzie, no i to miałoby chyba największy sens, nie? Żeby postacie były dostępne od razu, a zasoby od 30 rozdziału, chociaż ja śmiało udostępniłbym te zasoby troszkę wcześniej już, od mniejszego rozdziału, no ale twórcy tak zdecydowali, no i w sumie tyle, to było w patch notesach zresztą, to nie są moje wymysły. Życzę wam tym razem już naprawdę miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.